No tak wygląda Akademicka, wjazd zamknięty od ulicy Legionowej. Tragedia, mówię wam. No i zobaczcie, tragedia. Tak zorganizowano ruch przy ulicy Akademickiej, która ma być przebudowywana zamiast dwukierunkowej na jednokierunkową. Zatkano jeszcze całkowicie przez te tymczasowe miejsca parkingowe przy szpitalach, które chyba chciano przenieść z ulicy Akademickiej, nie? Zatkano całkowicie dojazd do szpitalnych oddziałów ratunkowych, które są tutaj po prawej stronie i tam dalej po lewej stronie w szpitalu Śniadeckich i w szpitalu Waszyngtona. To jest naprawdę, to jest zarządzanie, które nie tylko woła pomstę do nieba, za to powinna być kara więzienia po prostu, no. Bezwzględnego tych ludzi niekompetentnych z Urzędu Miasta Białegostoku trzeba odsunąć po prostu od możliwości psucia życia ludziom i stwarzania zagrożenia.